Mam tutaj dwie budy do Short Course'a. Obie to są Proline, obie FLO-TECi, ale jednak się, tak jak widać, między sobą różnią. Pozbyłem już się tych folii, żeby tutaj nadmiernie nie szeleścić, nie bawić się z tym. Pokażę Wam, jak one wyglądają i co jest w zestawie. Przewiduję, że te budy będą jeździć na tym sprzęcie, czyli RC10 SC62 od Team Associated, czyli Short Course 2WD z napędem na tył. Pierwsza buda to jest taka, że tak powiem, klasyczna. Macie tutaj informację, jaki to jest numer części. No i klasycznie to, co być powinno, czyli naklejki na szyby i naklejki takie, no te, które tutaj sobie naklejamy na furę. I jakiś prospekt dodatkowo, ale nie będę nad tym tutaj się wielce rozwodził. Natomiast to, jeżeli to jest ten sam, który jest w tym drugim, w tej czarnej budzie, to nie jest to jakoś tutaj, no nie jest tu rozrysowane, pokazane jakby w którym kierunku iść z tym oklejaniem. Trzeba sobie domyśleć się i sobie gdzieś tam popatrzeć gdzie indziej niż, że tak powiem, instrukcji naklejania nie ma. Jeżeli komuś byłaby potrzebna. Ja nie wiem, czy będzie potrzebna. Zobaczymy. No i co? Tutaj jeszcze dodatkowy element, który jeszcze nie wiem, gdzie on idzie. Tak się prezentuje. Ma wycięte te otwory. Tutaj z tyłu. Zarówno tu z tyłu, jak i na dachu, jak i tutaj tu na masce. Także będzie zminimalizowany, no, zmniejszony ten efekt. Aha, tu jeszcze z tyłu jest wycięta też, zobaczcie. Kurde, no. I na środku tu również. O, tak będzie lepiej widać. Widzicie te otworowania porobione? Także to się robi przede wszystkim po to, żeby zmniejszyć ten tak zwany parachuting effect, czyli efekt spadochronu. Te budy mają dużą, dużą powierzchnię i w momencie jak się skacze, no to powietrze tu z przodu podwiewa i jeżeli nie ma takich otworów, przez które może uciec, no to po prostu no, sprawia, że Że na przykład go gdzieś tam podwiewa, że tak powiem. I to nie jest efekt, który jest wskazany, który byśmy chcieli mieć. Także takie wycięte otwory to dla mnie miłe. A druga buda jest o tyle ciekawa, to jest coś dla mnie, jako dla gościa, który niekoniecznie lubi i jest dobry <laughs> w malowaniu. No to jest z kolei FLO-TEC, ale to jest taka wersja Pre-Cut FLO-TEC Fusion Tough Color Black. I to jest no taki tough, czyli mocny, tough color black, czyli mocny kolor, mocny czarny kolor w wolnym tłumaczeniu. No, podobnie jak tam są tam te naklejki i tam jakiś tam prospekcik. Natomiast sama buda, jak nazwa wskazuje, jest pomalowana na czarno. Oczywiście ona ma folię taką zabezpieczającą, także ten czarny jest taki pod spodem, glossy black, taki. No, nieźle. Jest to podobno taki kolor, który za żadne skarby nie będzie złaził. Także mamy taką bazę, którą już na czarno pomalowanego sprzętu. Ja akurat czarny kolor lubię na budzie. Również mamy wycięte te otwory, tak samo jak na tamtej czystej. Tylko tu oczywiście lepiej je widać. No i tak naprawdę to jest taki almost RTR, czyli tylko zdjąć, zakładam, zdjąć folię, nakleić wlepy i można jechać. Także taka fajna sprawa dla osób, które nie chcą, nie lubią, nie potrafią może malować sobie tam tych bud. No to taka opcja. Efekt akurat końcowy takiego gotowego sprzętu, no mnie się podoba. Gdzieś on tutaj na zdjęciach był. No tu najlepiej go sobie zobaczyć, tak? Mi akurat to się podoba. No zakładam, że są tam w zestawie, zaraz zobaczymy, odpowiednie są odpowiednie naklejki, żeby zrobić sobie taki efekt. Trochę wygniecione są, ale jakoś damy radę. No, to tyle. Takie dwie budy i to, co z nimi jest załączone. Oczywiście efekt końcowy Wam pokażę nieco później. Dzięki za oglądanie. Trzymajcie się. Do zobaczyska.